Witajcie! Dzisiaj pokażę wam samochody mega znanego rapera six nine, a dokładniej Daniela Hernandeza. Bez zbędnego gadania przechodzimy do oglądania, tylko zasubskrybujcie jeszcze mój kanał, jeżeli po prostu doceniacie moją pracę i lubicie moją twórczość.
You came, you made me see the weight I put on me.
W tym odcinku zobaczycie samochody rapera, który pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku zasłynął na całym świecie.
I needed to be still.
Ze swoją nutą wbił się w Billboard Hot sto, a na YouTubie na swoich nutach zyskuje niesamowite wyświetlenia, sięgające nawet dwustu pięćdziesięciu milionów odsłon.
You came, you made me see the weight I put on me was too much, too tough to heal.
Nie będę zbyt dużo rozgadywał się na temat tego rapera, dajcie znać, czy chcecie o nim fakty, bo jeżeli tak, to taki film z faktami o nim się oczywiście pojawi na moim kanale, a tymczasem zobaczcie, jakimi furami jeszcze się porusza.
Deep inside I felt so gone, broken, I held to every wrong. I'm letting your light shine, I'm letting your love work through me. Ooh. In every moment, breathing this moment, you came, you made me see the weight I put on me was too much, too tough to heal. I needed time, I needed to be still to know. But you came, you made me see the way.
To wszystko w tym odcinku. Jeżeli odcinek podobał Ci się, kliknij subskrypcję na moim kanale, napisz w komentarzu, kogo chciałbyś zobaczyć w kolejnym odcinku, zostaw również lajka pod tym filmem, a ja tymczasem się z wami żegnam. Do usłyszenia, cześć!